Please wait, the game is loading. The game is loading. Game over.
Witam wszystkich, mam na imię Tomek i chciałbym dzisiaj podzielić się krótką historią tego, jak poznałem Jezusa Chrystusa. Wychowywałem się w spokojnym domu, gdzie rodzice bardzo troszczyli się o mnie i o mojego brata. Już w młodym wieku kupili mi komputer z myślą o tym, aby służył mi w nauce, pomagał mi w nauce. Jak się później okazało, wykorzystywałem go do zupełnie innych celów. Wychowałem się w małej wsi, gdzie tak naprawdę nie miałem rówieśników. Do szkoły dojeżdżałem około godziny czasu. Tak naprawdę tych rówieśników mi nie brakowało. Komputer wykorzystywałem do tego, aby grać w gry komputerowe. Wracałem do szkoły, rzucałem plecak i potrafiłem godzinami do nocy grać w różne gry. I byłem z tym szczęśliwy, było mi z tym dobrze. Byłem dobrym uczniem, więc nikt tak naprawdę nie miał mi nic do zarzucenia. Gry komputerowe stały się dla mnie całkowicie innym światem. Był to świat wirtualny, który całkowicie mnie pochłonął. Spodobał mi się, ponieważ to nasze normalne, realne życie było dla mnie zawsze takie puste, takie niezachęcające. Jeżeli chodzi o sprawę Boga i Kościoła, zawsze wiedziałem, że Bóg istnieje, że po śmierci jest coś więcej. Ale zawsze uważałem siebie za grzesznego chłopca, który nie ma żadnych nałogów, nie pali papierosów, nie pije alkoholu, nie zażywa narkotyków, nawet bardzo rzadko przeklinałem. Dlatego zawsze uważałem, że pójdę do nieba. Moje życie się skomplikowało w momencie, kiedy relacje między moimi rodzicami się pogorszyły. Początkowe kłótnie przerodziły się w rozwód i rozejście się. Mój brat wyprowadził się, udał się za granicę do pracy. Ja wraz z mamą udałem się w jej rodzinne strony.
Gdy przyjechałem w rodzinne strony mojej mamy, czyli do Żyrardowa, nie miałem wielu znajomych, ale tak naprawdę ich nie potrzebowałem, ponieważ miałem swój wirtualny świat, miałem swój komputer, miałem swoje gry, które w zupełności mi wystarczały. Do pewnego momentu, ponieważ pewnego razu mój brat, mój kuzyn zainteresował się moim życiem. Często rozmawialiśmy. Mówił mi dużo o Bogu, o tym, że to On zmienił jego życie. Zaciekawiło mnie to, ponieważ pokazywał mi on zupełnie innego Boga niż dotychczas znałem. Zachęcam do tego, abym czytał Biblię, ponieważ to w niej znajdę odpowiedzi na nurtujące mnie pytania. Polecił mi Ewangelię według świętego Jana, abym od niej zaczął. Zdziwiłem się, ponieważ Ewangelia według świętego Jana znajduje się gdzieś w środku Pisma Świętego, a nauczono mnie, aby czytać książki od początku. Wytłumaczył mi jednak, że Biblia jest specyficzną księgą, którą można czytać od środka. Czytając Biblię, zobaczyłem, że faktycznie ten Bóg, o którym mówił mi mój brat, mój kuzyn, jest zupełnie inny od tego, o którego miałem wyobrażenie. Zawsze widziałem Boga jako kogoś, kto jest daleki, kto jest gdzieś nieosiągalny. Z kolei Biblia pokazywała mi, że Bóg jest tak naprawdę, Bóg jest wokół nas, Bóg chce być blisko. Zauważyłem, że Biblia koncentruje się w wielkim stopniu na osobie Jezusa Chrystusa. Na Jego dziele, na tym, czego dokonał, na tym, że umarł na krzyżu, abym ja za moje winy. Skłoniło mnie to do refleksji nad swoim życiem, do tego, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to, co czytam w Biblii, jest prawdą. Bo jeżeli jest prawdą, to warto w nią uwierzyć i warto za tym pójść. I tak zaczęła się moja przygoda z Bogiem, ponieważ od tego momentu moje życie zaczęło się zmieniać. Zobaczyłem, że jest coś ciekawszego, coś o wiele bardziej interesującego od gier komputerowych. Jest to Jezus Chrystus, który jest prawdą i który jest rzeczywisty. Że ten świat wirtualny tak naprawdę nic nie wnosi w moje życie, a osoba Jezusa Chrystusa całkowicie może je odmienić. Dziś minęło już kilka lat, odkąd zdecydowałem się pójść za Jezusem Chrystusem. I w moim życiu wiele się zmieniło. Radości nie dają mi już gry komputerowe, ale bliska więź z Jezusem Chrystusem. Uwolnił mnie on nie tylko od gier komputerowych. Przestałem również przeklinać, kłamać, kłócić się z rodzicami. Dzisiaj już wiem, że życie z Jezusem Chrystusem to jest styl życia, w którym chcę żyć na co dzień.